Na imprezie 500 kajaków w Drohiczynie.
Największy spływ, hello.
Kajakowy.
Największy spływ kajakowy w Polsce.
Nawet na świecie. Można było śmiało zaryzykować stwierdzenie.
Nie, chyba nie, chyba aż tak, nie rozpędzaj się, misiu. 500 kajaków, czyli teoretycznie 1000 osób, ale są po trzy osoby, trzyosobowe kajaki, zobacz.
O, jest dron.
Są jednoosobowe, więc różnie.
Tak. Także kajaki się mają zgadzać.
Kajaki się mają zgadzać. Impreza jest zorganizowana super.
A ludzie niekoniecznie.
Lot nad Bugiem i Tygiel Doliny Bugu.
A tutaj jest dużo organizatorów jest.
Dwie organizacje. Tak, ale to, żeby nie oni, to by nic nie zrobili.
No, i 500 kajaków tutaj też organizuje.
Także jesteśmy na Podlasiu, nad Bugiem i zobaczcie, jest tyle ludzi i jest bezpiecznie.
No, tak jest.
Nie ma się czego bać.
Czekaj, ja sobie pochodzę trochę, pokażę jak to. Ta pogoda trochę fata.
Tak, jakoś nie mają szczęścia z pogodą.
Płata figle.
W zeszłym roku nie odbyło się nic, bo była burza ogromna.
Mhm. Mhm.
W tym roku lekko pada, no ale o, strażacy płyną, pewnie zaraz będzie start.
Nie, jeszcze zdjęcie ma być grupowe chyba wszystkich uczestników. A start ma być o 11 równo.
Aha. Aha.
A która jest godzina już pewnie?
Tam <laughs> już ktoś wystartował. <laughs>
No, tam już czekają, już powoli będą pewnie wywodować. A tam co to jest taki? Tam jakiś coś na tym jest.
Nie wiem.
Jakaś wyspa zrobiona. Nie, my mamy inne za to. <laughs>
Proszę Państwa, za chwilkę odliczamy się do startu. Bardzo prosił, żeby pomalutku już się zbliżać na swoje miejsca do kajaków. Liczby, którzy swoimi maluńkimi kajakami do 40 kajaki. Ratowników nasi spróbujcie proszę na swoje miejsca.
Cześć Łukasz. Gdzie nasz kajak? W domu. Nasz kajak z silnikiem jest, ale nie chciał odpalić i został. Łukasz jest z nami.
No dzisiaj jesteśmy jako fotoreporterzy, więc...
Tak, to tak. Kondzio, start. No zaraz, Kondzio, startujemy, poczekaj. Ile jeszcze zostało? Parę minut.
Mhm.
Równo o 11 startują. Nie no, zobacz, tu łódeczki obstawiają wszystko, wiesz.
Nie no tak, no profesjonalnie, naprawdę.
To by tak by nie było, chociaż moglibyśmy kilometr z tyłu płynąć może. <laughs>
Pewnie tak.
Ale kolorowo jest, co? Strasznie. I kajaki, i ludzie kolorowo ubrani.
Mhm. I tak ma być.
No tak ma być, pewnie. Bo wtedy, jak byliśmy tutaj na tym zlocie, to też deszcz padał chyba, nie? Ale później chyba przestał, nie? Na początku jak to padał, nie?
Kto jest gotowy, ręka do góry. Kto jest gotowy, ręka do góry.
No już. Większość ludzi jest gotowa. Zwarta, silna i gotowa. Siema, szefie. O, salut from Serbia. Salut.
Salut, salut.
<laughs>
Może w tym roku wybierzemy się do Serbii. Zobaczymy.
Na chwilę, moment.
Na chwilę.
Szefie, czy lepiej słychać? Bo mamy dzisiaj pierwszy raz zamontowane mikrofony krawatowe. Weź szefie, napisz, czy dobrze słychać jest teraz. Mam nadzieję, że działają. Ależ kolorowo jest naprawdę. A dobra, dzięki Mako. Mako potwierdził, że z głosem jest wszystko ok.
No to super.
Także super, cieszymy się bardzo. Nie, szefie, to nie krawaty. To jest tak zwany mikrofon krawatowy. A mikrofon krawatowy to jest taki, no tutaj na miejscu krawata, w tym miejscu jest uczepiony. Zademonstruję ci, pokażę ci, jak Renia ma, zobacz. Widzisz, to jest mikrofon krawatowy. O, tak się tutaj, o, i świeci się diodka na zielono, czyli Renia nadaje. Reniu, powiedz coś, czy wszystko działa dobrze. Mako potwierdzi.
Odbiór, odbiór. <laughs>
Czy to jest impreza? Tak, to jest taka impreza.
Zorganizowana.
Zorganizowana profesjonalnie nawet.
Na Podlasiu, promocja Podlasia i Doliny Bugu.
Co ty, Mako, mi tam wysłałeś? Jakieś ikonki. Pierwszy raz widzę takie kolorowe. Taki spontaniczny wyjazd, wypad na kajaki, Łukasz napisał. No tak, tak. Tak się skrzyknęli tutaj gdzieś ludzie na tym wczoraj na TikToku.
Szanowni Państwo, raz, dwa, trzy, będziemy startować.
Dobra, będzie start zaraz.
Dwa słowa powiedzą nas nasi goście, którzy są z nami. Jest z nami pan wiceminister rolnictwa, pan Stefan Krajewski z naszego województwa podlaskiego, więc proszę panie.
Jaki szefie czat? Czy chodzi o czat Commando House? Dobra, zaraz będę startować.
Ministra trochę nie słychać. Zobacz, już ruszają.
Tak, już ruszają, widzę właśnie. Już niektóre załogi są pierwsze na wodzie. O, jest i kamera. Ekipa telewizyjna już popłynęła na początek.
Pilot.
Dzisiaj tu jest kilka ekip telewizyjnych. Jest chyba i z Białegostoku, i z Warszawy. Z tego, co się orientuję.
Ta impreza jest też taką promocją tutaj regionu podlaskiego, żeby przekonać ludzi, że tu jest bezpiecznie i że można przyjeżdżać na wakacje, na weekendy, na inne imprezy. Są super agroturystyki, naprawdę. Byliśmy w kilku i możemy polecić wszystkie, a i dla kamperowców się coś znajdzie. <laughs> Także obserwujcie nas i patrzcie, bo dzisiaj pokażemy super fajne miejsca. Zaraz ruszymy, znaczy oni ruszą, a my za nimi.
To ratownicy na razie są, widzisz? Czyli jeszcze tutaj nie wystartowały te zawody. To na razie są ratownicy.
A to będzie taki start jak na wyścigach konnych. <laughs>
Który czas, nie wiesz? No już powinni startować już.
11:03. Zaraz będziemy ruszać.
No jest. Zaczyna się.
O kurczę.
Zaczyna się. <laughs> No ale fajnie to wygląda.
Wiosła będzie widać na tych zdjęciach.
No. Rób zdjęcie swoim aparatem.
Słuchajcie. Dobrze, ja słuchajcie, na 3, 4 powinny 500 kajaków. Dobra? 3, 4.
500 kajaków.
Super, słuchajcie, ruszamy, uwaga, pierwsze rzędy pomalutku zaczynają się.
Dobra, ruszają.
<laughs> O, pierwsi, są pierwsi. <laughs> Są pierwsi na wodzie. Powoli.
Poszły konie po betonie. <laughs> No nie no, będzie bardzo kolorowo dzisiaj na naszej rzece.
Mhm. Woda podobno jest bardzo ciepła.
Wiesz co, Pentatonik Hardcore, nagrywamy telefonem to. Xiaomi T13 Pro.
Mhm.
No, niektórzy tu bokiem.
<laughs> Boczkiem, boczkiem.
Nie jest nie? Nie no, pięknie to wygląda. Strasznie kolorowo.
Jeszcze zrobię.
No, jeszcze i w pionie trochę. No, jest Bartek.
Witam.
Także malutko się podsuwamy. Naprawdę się nie śpieszymy, słuchajcie, to jest młotki, więc pomalutko, spokojnie. Następni niech poczekają, niech tamci dopłyną, wy też zdążycie. Rzeka wam nie ucieknie. Uwaga, po kablu nie ciągniemy, po kablu nie ciągniemy! Po kablu nie ciągniemy, proszę pana.
No chodź, pójdziemy w tamtą stronę, to będziemy ich łapać po drodze.
Mhm.
To idziemy.
No ja tutaj zajdę, wiesz?
Hello.
Pomalutku, słuchajcie, pomalutku, każdy pomału, spokojnym tempem.
Tutaj tak wyglądają stanowiska.
Nie śpieszymy się, naprawdę, pomału, wszyscy zdążycie.
A my idziemy wzdłuż rzeki za płynącymi kajakami i pojedziemy pokazać Wam z góry, z mostu w Tonkielach, jak to wszystko będzie pięknie wyglądało. Więc musimy ich gonić, bo nie wiem jak szybko oni dojadą.
Proszę.
Dopłyną, nie dojadą.
Kurczę, no i pada.
Zobacz, tam ich widać za krzakami.
No wiem, wiem.
O. Zaczyna się robić korek, ale to dobrze, bo my zdążymy dojechać. O, już za zakrętem są, tam za górą.
A tam z góry patrz, jak ich obserwują.
Kto nie był w Drohiczynie, to zapraszamy.
Proszę.
Kto nie był w Drohiczynie, to zapraszamy. Piękne miasto. Później wrócimy, pokażemy Wam jeszcze parę kadrów. Jest Góra Zamkowa. To jest małe miasto, więc no, nie ma aż tyle atrakcji w Warszawie, ale za to jest piękne, ciche i spokojne.
Ale jest dużo.
Jest jedyne w Polsce Muzeum Kajaka, chyba w Europie nawet. Muzeum Starych Motocykli, Góra Zamkowa, nie wiem, chyba 6 czy 8 kościołów, każdy z jakąś tradycją. Także zapraszamy.
Cerkiew też jest.
Cerkiew oczywiście też jest, także zapraszamy, bo naprawdę ludzie się boją tu przyjechać, bo myślą, że tu jest, nie wiem, tabuny uchodźców i biegają, gwałcą i zabijają.
Ale tak nie jest.
Nieprawda, nic takiego się nie dzieje. Na granicy stoi wojsko, broni. Jeżeli uciekają jacyś uchodźcy, to oni zaraz są wyłapywani przez Straż Graniczną, także naprawdę jest spokojnie. A poza tym tu nie ma żadnych uchodźców, bo jest daleko do granicy, więc oni tutaj na pewno nie dotrą. Także możecie przyjechać i zobaczyć, przekonać się sami. Takiego spokoju nie znajdziecie nigdzie. Byliśmy wielokrotnie na Mazurach, nad morzem, tłumy ludzi, dzikie tłumy, a tutaj jest cisza, spokój, pyszne jedzenie i wspaniali ludzie.
Jak na Podlasiu.
O, <laughs> zobacz. My musimy się spieszyć chyba. Mam nadzieję, że zachęcimy kogoś. Na pewno kogoś tak, tylko bardzo wielu z Was. Mamy taką nadzieję. O, tam na górze jest góra zamkowa i też ludzie obserwują z góry. No na pewno przepięknie to wygląda z góry.
Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Piękne kolory, wszystko super. Naprawdę. Dobra, będziemy, wiecie co, będziemy powoli kończyć, bo jedziemy teraz na most we Frankopolu i tam będziemy, spróbujemy złapać z góry te wszystkie kajaki. Także dziękujemy, przepraszamy te 115 osób, co jest teraz z nami, ale będziemy dosłownie za 15 minut, tak.
Ale będziemy za 15 minut.
Zapraszamy na dalszego live'a. Cześć, trzymajcie się. To tak trzeba też coś nagrać.